Bardzo ciekawe trasy ścieżki.
I'm gonna add a little guitar and make it easy to move your feet. I'm gonna add a little guitar and make it easy to move your feet.
Witajcie, jesteśmy w Szklarskiej Porębie na Bike Week, czyli festiwalu rowerowym, który się tutaj odbywa od kilkunastu lat. Zobaczcie, czy rzeczywiście Bike Week, festiwal rowerowy, jest wart tego, żeby tutaj przyjechać w przyszłym roku i wziąć w nim udział.
Wrażenia bardzo pozytywne, trasa dość wymagająca technicznie jak dla mnie. Nie jestem najlepszym zjazdowcem, ale jeżeli chodzi o podjazdy, to było w porządku.
Ogólnie festiwal zawsze mi się podobał, bo to jest taka impreza dla wszystkich, nie tylko dla takich stricte rowerzystów, tylko dla takich ludzi, którzy po prostu interesują się rowerami, nie muszą być jakimiś tam zapaleńcami maksymalnymi. No jak zawsze tu jest piękna pogoda, pięknie jest, różne dyscypliny, dużo ludzi, tak więc jest to festiwal na pewno taki jedyny w swoim rodzaju i jak najbardziej mi się podoba i myślę, że będę tu wracał jeszcze więcej razy.
Dużo zmian w tym roku, doszło kilka dyscyplin, których nie było. Zmiana daty na pewno dobrze zrobiła też, pogoda nam dopisała wyśmienicie, więc wszystko jak trzeba. Udało się i liczymy na dalszy rozwój imprezy. I jak widać w tym roku wcale impreza nie podupada, więc dużo, dużo się działo, wszyscy są zadowoleni, więc impreza na pewno będzie trwała dalej.
Mhm. Jakieś plany już na przyszły rok? Już coś myślicie o przyszłym roku, czy na razie odpoczynek i dopiero zaczniecie się za pracę?
Oczywiście już przed tym festiwalem myślimy o kolejnym roku. Zawsze taki festiwal trzeba pracować, na taki festiwal trzeba pracować cały rok, żeby były efekty później.
To życzymy powodzenia, bo ja będę trzymał kciuki, bo się wychowałem na tym festiwalu i dla mnie to jest kawał mojego życia.
Dla mnie tak samo. Pracuję przy tym festiwalu od drugiej edycji. Na pierwszej byłem jako uczestnik, gość. Zacząłem pracować przy drugiej edycji. Dla mnie to jest też pół mojego życia.
Ale życie trzeba się bawić.
Powiedz mi, dlaczego nie zabrałeś kąpielówek ze sobą?
Mama mi nie wyprała.
Wszystko na mamę zwalasz?
No, ja jestem mamin synek niestety.
No dobrze, czyli trzeba było skakać bez.
Trzeba było skakać bez, tak właśnie to zrobiłem. No myślę, że się podobało.
Myślałem, że miałeś jakiś głębszy pomysł w tym, dlaczego skakałeś bez, niż tylko dlatego, że mama ci nie zabrała.
Nie, mama mi po prostu nie spakowała tego, no. Jak to wiadomo, jest wyjazd, no i nie zawsze wszystko się weźmie.
Najfajniejszego w jeżdżeniu.
Zjazdy.
To czemu nie startujemy tu, a nie tam?
Nie, to nie takie zjazdy. <laughs> To dla samobójców, a my kochamy takie zjazdy lżejsze, żeby przejechać, no.
Jestem pod wielkim wrażeniem. Jest to mój drugi start ogólnie w zawodach enduro. Uczę się na błędach. Mam nadzieję, że <laughs> w następnym roku się poprawię. Wielkie podziękowania dla organizatorów, którzy przygotowali tę trasę. Naprawdę trasa, był wielki poziom. Było i dużo zjazdów technicznych, i dużo podjazdów kondycyjne, więc każda osoba mogła się odnaleźć w tym, co tutaj było.